We'll talk about whether or not you ever want to go into the open or not, because I know that.
I have to prioritize bodybuilding, otherwise I'm going to lose Olympia.
Chris Bumstead, niekwestionowany król kulturystyki. Pięciokrotny mistrz Mr. Olympia w kategorii Classic Physique to bezsprzecznie najbardziej rozpoznawalna postać w tej dyscyplinie. Bumstead zyskał swoją popularność nie tylko dzięki niesamowitej sylwetce, ale również ze względu na swój styl bycia i niezwykłą charyzmę. Jego wygląd jest ucieleśnieniem klasycznej estetyki kulturystyki, której wzorem jest złota era tego sportu. W tym roku Chris Bumstead jest ponownie jednym z największych faworytów do zwycięstwa. Jego dotychczasowe osiągnięcia czynią go ikoną Classic Physique, ale każdy zawodnik wie, że sukces nie jest gwarantowany. Konkurencja staje się coraz silniejsza, a nowe talenty mogą mu zagrozić.
Just wanting this to be my best year yet. I had all these things that were going on. 2021, that absolute chaos. 2022, the bicep tear. 2023, the lat tear. I've just had all these things kind of hit me, and I just really want this year to be my best year.
Czy Chris sięgnie po swój kolejny tytuł? Wszystko zależy od tego, czy uda mu się utrzymać lub nawet poprawić swoją już niemal perfekcyjną formę. Od wielu lat po piętach depcze mu m.in. Ramon Dino, nadzieja z Brazylii. O Ramonie stworzyłem osobny materiał, jeżeli Cię interesuje, koniecznie sprawdź to. W 2023 roku zajął drugie miejsce tuż za Bumsteadem, co tylko potwierdziło jego miejsce w elicie Classic Physique. Dino zdobył serca fanów dzięki swojej atletycznej sylwetce i magnetycznej obecności na scenie. Jego charyzma i energia są widoczne na każdym kroku, co czyni go nie tylko pretendentem do tytułu, ale również jednym z najbardziej lubianych zawodników w tej kategorii. Ramon stale poprawia swoje proporcje i ogólną estetykę ciała, co czyni go jednym z głównych konkurentów w 2024 roku. Wyróżnia się doskonałym rozwojem mięśni brzucha i pleców, co w połączeniu z jego naturalnym pozowaniem może przynieść mu zwycięstwo. Dino ma także przewagę w postaci swojej młodości. Z każdym rokiem jego ciało zyskuje na definicji, co sugeruje, że wkrótce może wyprzedzić swojego największego rywala. Czy 2024 rokiem będzie rokiem Ramona Dino? Wielu ekspertów uważa, że jest to możliwe, o ile utrzyma formę, którą zaprezentował w poprzednich sezonach. Kolejny nieco polski akcent, Urs Kalecinski, niemiecka precyzja. Urs to kolejny zawodnik, który staje się coraz bardziej widoczny na scenie Classic Physique. Niemiecki kulturysta zyskał uznanie za swoją estetyczną sylwetkę, doskonałe proporcje oraz niezwykłą dbałość o szczegóły. Jego forma jest jednym z najlepszych przykładów tego, co kategoria Classic Physique ma do zaoferowania. Smukła talia, szerokie ramiona i harmonijnie rozwinięte mięśnie nóg i pleców. O Ursie także stworzyłem osobny materiał. Jeżeli Cię interesuje, także zapraszam do sprawdzenia. Kaleciński od kilku lat systematycznie wspina się na szczyt, zdobywając coraz więcej fanów i uznanie sędziów. Jego progres jest imponujący, a zdolność do ciągłego poprawiania swojej sylwetki czyni go poważnym kandydatem do podium. W 2024 roku Kaleciński ma szansę stanąć na najwyższym stopniu na podium, jeśli tylko uda mu się utrzymać formę i zaprezentować ją w idealnym momencie. Od lat w świecie kulturystyki krążą pogłoski o możliwym przejściu Chrisa Bumsteada do kategorii Open. Sam Cbum nie wydaje się zamknięty na tę możliwość, co tylko podsyca spekulacje i ekscytację wśród fanów.
Ale co to właściwie oznacza dla jego kariery i jak wpisuje się w jego unikalne podejście do sportu? Mr. Olympia to najbardziej prestiżowe zawody kulturystyczne na świecie, a kategoria Open jest ich niekwestionowaną koroną. To tutaj rywalizują najlepsi z najlepszych, prezentując niespotykane rozmiary i definicję mięśni. Bez ograniczeń wagowych zawodnicy mogą maksymalizować masę mięśniową, dążąc do osiągnięcia szczytu możliwości ludzkiego ciała. Prestiż kategorii Open wynika również z jej bogatej historii. To w niej rywalizowali legendarni zawodnicy jak Arnold Schwarzenegger, Ronnie Coleman czy Dorian Yates, których osiągnięcia ukształtowały standardy kulturystyki i zainspirowały kolejne pokolenia. W przeszłości kilku znanych kulturystów zdecydowało się na przejście do kategorii Open z innych kategorii, odnosząc przy tym niemałe sukcesy. Hadi Choopan, zawodnik, który startował zarówno w kategorii 212, jak i Open. Po przejściu do kategorii Open zdominował ją, zajmując wysokie miejsca, pokazując, że możliwe jest konkurowanie na najwyższym poziomie po zmianie kategorii. Kolejny, najświeższy przykład to Derek Lunsford. Były mistrz w kategorii 212 przeszedł do kategorii Open i natychmiast zajął czołowe miejsca, udowadniając swoją wszechstronność i zdolność do adaptacji. Szanse Chrisa w kategorii Open są tematem licznych dyskusji. Ma wiele atutów, które mogą mu pomóc w odniesieniu sukcesu. Między innymi estetyka i proporcje. Jego klasyczna sylwetka charakteryzuje się doskonałymi proporcjami, symetrią i estetyką, co może wyróżniać go na tle zawodników skupiających się głównie na masie mięśniowej. Doświadczenie sceniczne, wielokrotne zwycięstwa w kategorii Classic Physique dały mu pewność siebie i doświadczenie niezbędne do rywalizacji na najwyższym poziomie. Kolejnym aspektem jest bez wątpienia wsparcie legendarnego trenera Haniego Ramboda. Jeden z najbardziej cenionych trenerów w branży aktywnie wspiera decyzję Bumsteada. O nim więcej za chwilę. Jednak Chris Bumstead ma dość nietypowe, jak na topowego sportowca, podejście do życia.
Definition of success is just winning the Olympia. But for me, if I win the Olympia and I sacrifice my relationship, I've lost. So I don't care about that. I want to be able to win, maintain a good relationship, maintain my mental health, personal growth along the journey, and have all that kind of encompassed in it. So the way I look at it now,
Wyróżnia się w świecie, gdzie często panuje zasada wygrana za wszelką cenę. Dla niego sukces sportowy idzie w parze z wartościami takimi jak rodzina, zdrowie i autentyczność. W przeciwieństwie do wielu innych zawodników, którzy nie wahają się poświęcić relacji, zdrowia czy własnego szczęścia w pogoni za tytułem, Cbum stawia granice. Otwarcie mówi, wygrana za wszelką cenę to dla mnie przegrana. Ronnie Coleman, ośmiokrotny mistrz Mr. Olympia, słynął z ekstremalnego podejścia do treningu. Niezłomna determinacja i był w stanie poświęcić zdrowie. Było dla niego oczywiste, a liczne operacje kręgosłupa, którym musiał się poddać po zakończeniu kariery, są tego smutnym dowodem. Dorian Yates, sześciokrotny zwycięzca Mr. Olympia, znany był z obsesyjnego trybu życia. Ciągła izolacja i brutalny reżim treningowy były dla niego kluczowe, aby być najlepszym.
W pewnym sensie życie poza siłownią dla niego nie istniało. Jednak Chris posiada ogromny atut w postaci wsparcia trenerskiego Haniego Ramboda, czyli The Pro Creator. Hani to jedna z najbardziej wpływowych postaci w świecie kulturystyki i fitnessu. Urodzony w 1975 roku, Rambod jest amerykańskim trenerem irańskiego pochodzenia, który zdobył międzynarodowe uznanie dzięki swoim innowacyjnym metodom treningowym i zdolności do kształtowania mistrzów najwyższego kalibru. Jego przydomek The Pro Creator nie jest przypadkowy. Pod jego opieką aż 19 razy zawodnicy zdobywali tytuł Mr. Olympia w różnych kategoriach. Hani rozpoczął swoją karierę jako zawodnik w sportach siłowych, ale szybko odkrył, że jego prawdziwą pasją jest pomaganie innym w osiąganiu ich pełnego potencjału. Z wykształcenia jest biologiem, co pozwoliło mu połączyć wiedzę naukową z praktycznymi aspektami treningu siłowego oraz dietetyki. Hani jest twórcą systemu treningowego, który skupia się na rozciąganiu powięzi mięśniowej poprzez specyficzne serie i powtórzenia. Metoda ta ma na celu maksymalizację wzrostu mięśni poprzez zwiększenie przepływu i dostarczenie większej ilości składników odżywczych do tkanki mięśniowej. Program ten stał się popularny na całym świecie i jest stosowany przez wielu profesjonalnych kulturystów. Na przestrzeni lat współpracował z wieloma wybitnymi zawodnikami. Siedmiokrotny zwycięzca Mr. Olympia Phil Heath, który pod okiem Ramboda osiągnął szczyt swojej formy. Jay Cutler, czterokrotny Mr. Olympia, który również korzystał z wiedzy i doświadczenia Haniego w kluczowych momentach swojej kariery. Jeremy Buendia, czterokrotny zwycięzca Men's Physique Olympia, który dzięki współpracy z Rambodem zdominował swoją kategorię. Nicole Wilkins, czterokrotna mistrzyni figur Olympia, która osiągnęła sukcesy pod jego opieką. Partnerstwo między Chrisem a Hanim rozpoczęło się w 2019 roku, kiedy Chris postanowił szukać nowych sposobów na udoskonalenie swojej sylwetki i podejścia do treningu. Współpraca ta szybko przyniosła owoce. Chris zdobył kolejne tytuły Mr. Olympia w kategorii Classic Physique, stając się jednym z najbardziej rozpoznawalnych kulturystów na świecie. Hani wniósł do przygotowań Chrisa nie tylko swoją wiedzę i doświadczenie, ale także indywidualne podejście, dostosowując treningi i dietę do unikalnych potrzeb i celów Bumsteada. Ich relacja opiera się na wzajemnym szacunku i zaufaniu, co pozwala na ciągłe doskonalenie i przekraczanie kolejnych granic. To, co odróżnia go jako trenera, to holistyczne podejście do kulturystyki, skupiając się nie tylko na treningu siłowym, ale także na regeneracji, odżywianiu i zdrowiu psychicznym. Jest znany z tego, że potrafi dostosowywać swoje metody do indywidualnych potrzeb każdego zawodnika, co czyni go wyjątkowym w świecie trenerów elitarnych sportowców. Jednak powróćmy do Chrisa, zanurzmy się w jego codzienne menu i odkryjmy, jakie tajemnice kryje jego dieta wzbogacona o ciekawostki naukowe i fakty na temat poszczególnych produktów. Dzień Chrisa zaczyna się od solidnego śniadania, które jest prawdziwą mieszanką energii i białka. Na jego talerzu lądują apetyczne placki ziemniaczane przygotowane ze 150 gramów ziemniaków, nieoczekiwane źródło potasu i witaminy C wspierające funkcjonowanie mięśni. Obok nich miska 40 gramów owsianki pełnej beta-glukanów, które stabilizują poziom energii i wspierają układ odpornościowy.
Chris nie zapomina także o białku. Spożywa 4 białka jaj oraz 2 całe jaja, dostarczając organizmowi pełen profil aminokwasów i naturalny cholesterol kluczowy dla produkcji testosteronu. Do tego porcja białka serwatkowego, które szybko uzupełnia aminokwasy po nocnej regeneracji. To śniadanie nie tylko zaspokaja głód, ale przygotowuje go do intensywnego dnia treningowego, zapewniając stały dopływ energii i składników odżywczych.
57 carbs. So this is my biggest meal of the day for sure. I break my fast with this. I haven't eaten 13 hours almost now because I had my last meal at like 9 p.m. ish, and then woke up, did cardio, moved
Przed treningiem Chris sięga po posiłek, który przygotowuje jego ciało do maksymalnego wysiłku. Na talerzu pojawia się 200 g dzikiego dorsza, chude źródło białka, bogate w kwasy omega-3 i witaminę D. Towarzyszy mu 200 g ryżu, dostarczającego łatwo przyswajalnych węglowodanów, uzupełniających zapasy glikogenu w mięśniach. Do tego 125 g szparagów, które nie tylko dodają smaku, a działają moczopędnie i dostarczają antyoksydantów. Ten posiłek zapewnia mu energię i składniki odżywcze niezbędne do intensywnego treningu.
So yeah, nice and delicious. I got really not much else to say other than that.
Po treningu ponownie stawia na kombinację dorsza, ryżu i szparagów. 200 g dzikiego dorsza dostarcza wysokiej jakości białka do odbudowy mięśni, podczas gdy 200 g ryżu szybko uzupełnia wyczerpane zapasy energii. Szparagi, kontynuując swoją rolę, wspierają regenerację dzięki antyoksydantom. Kolejny posiłek to 200 g piersi kurczaka, klasyczne chude źródło białka, niezbędne dla wzrostu mięśni. Do tego 150 g pieczonych batatów, które dostarczają węglowodanów o niskim indeksie glikemicznym oraz beta-karotenu wspierającego układ odpornościowy. Szparagi ponownie pojawiają się na talerzu, dodając błonnika i antyoksydantów.
A baked sweet potato, 559 calories, 61 grams of protein.
Przed snem Chris spożywa 125 g zimnego kurczaka, który dostarcza wolno trawionego białka, wspierając regenerację mięśni podczas nocy. Dodaje do tego 50 g ogórków kiszonych, naturalne źródło probiotyków wspierających zdrowie jelit i poprawiających trawienie. Dzięki temu jego organizm jest gotowy na nocną regenerację i przygotowany na kolejny intensywny dzień.
Good. Crunchy dill pickles, kosher, of course, because they're zero calorie, and chicken. That's cool. I don't know why, it just tastes good. My hunger levels right now are quite high. I wake up in the middle of the night starving sometimes, can't sleep. So it is what it is. But the most basic bodybuilder advice is getting through one rep at a time, one workout at a time, one meal at a time. And I just think every single day, if I'm starving now, I'm going to wake up later tomorrow. So just get through today and just starve yourself today and see how you feel tomorrow. And then you wake up, it's a new day, and you restart.
W tym materiale Chris przybliża także swoją suplementację. Sięga m.in. po resweratrol, to potężny antyoksydant, który wspiera serce Cbuma w walce z intensywnym wysiłkiem, a także wspiera jego zdrowie podczas stosowania środków dopingujących. Neutralizuje wolne rodniki powstające podczas morderczych treningów, chroniąc komórki mięśniowe przed uszkodzeniem. Stosuje także karnozynę, częściej podawana jako beta-alanina, która jest prekursorem do karnozyny.
Karnozyna to tajna broń Cbuma w walce ze zmęczeniem mięśni. Działa jak bufor, opóźniając nagromadzenie kwasu mlekowego podczas intensywnych serii. Efekt: Chris może wycisnąć z każdego treningu jeszcze więcej, przekraczając kolejne granice swojej wytrzymałości. To właśnie dzięki karnozynie jego mięśnie są gotowe na kolejne wyzwania sesja po sesji. Kolejny nootropowy zestaw, czyli ALPHA GPC i hupercyna A. Ten duet to klucz do laserowej koncentracji i niesamowitego połączenia umysł-mięśni. ALPHA GPC zwiększa poziom acetylocholiny, poprawiając funkcje poznawcze i pamięć mięśniową. Hupercyna A zapobiega jej rozkładowi, potęgując ten efekt. Dzięki temu Chris jest w stanie maksymalnie skupić się na każdym ruchu, kontrolować każdy skurcz mięśni i wycisnąć z treningu absolutne maksimum. Szczególnie istotne jest to w ostatnich fazach cięcia, kiedy jego kalorie są na tyle niskie, a jego skupienie pozostawia wiele do życzenia. Arginina, czyli sekret imponującej pompy mięśniowej. Rozszerza naczynia krwionośne, zwiększając przepływ krwi do mięśni. Efekt jest natychmiastowy, mięśnie stają się pełniejsze, lepiej odżywione i gotowe do działania. To nie tylko wizualny efekt, ale przede wszystkim zwiększona dostawa tlenu i składników odżywczych, co przekłada się na lepsze wyniki treningowe. Do tego Horny Goat Weed, naturalny booster energii i siły. Zawarta w nim ikaryna wspiera naturalną produkcję testosteronu. Do swojego napoju, który stosuje podczas treningu, dodaje sól. To nieodłączny element przedtreningowego rytuału Cbuma. Sód pomaga w utrzymaniu równowagi elektrolitowej, co jest kluczowe dla prawidłowej pracy mięśni. Dodatkowo zwiększa objętość krwi, potęgując efekt pompy mięśniowej. Dzięki temu Chris wchodzi na trening pełen energii, a jego mięśnie są gotowe na maksymalne obciążenia. Na przestrzeni ostatnich kilku lat wydaje się, że Chris Bumstead osiągnął już wszystko, co mógł w kategorii Classic Physique. Naturalnym więc wydaje się jego przejście do kategorii Open. Jednak, aby to zrobić, musiałby dołożyć sporo mięsa. A co za tym idzie, znacząco zmienić swoją dietę, zwiększyć ilość spożywanych posiłków oraz dodać mocniejsze środki anaboliczne. Chris wielokrotnie podkreśla, że mimo że jest zawodowym sportowcem, chce utrzymać balans pomiędzy życiem sportowca a życiem rodzinnym i swoim zdrowiem. Jeżeli wierzyć jego słowom, ceni sobie bardziej długowieczność oraz zdrowie niż kolejne sukcesy na arenie kulturystycznej. Czy z takim podejściem ma szansę zawojować także kategorię Open?